Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomy pana Aragorna. Pan Aragorn 2.0 na najnowszym Divide and Conquer 5.0 ze wszystkimi fixami, innymi dziwnymi wymyśleniami. Łapek górę, wszyscy zapraszam na Discordzika, Patronite, Twitch Stream oraz drugi kanał tego przyszłego z syndykalisty znajomego króliczka. A my dzisiaj musimy odeprzeć im malutką inwazję goblińców. Malutką inwazję goblińców na nasze odsłonięte plecki. Dlatego zrobimy to w bardzo przemyślny sposób. Wy staniecie sobie tutaj. Dokładnie. Ty staniesz sobie tutaj, dokładnie, bo wy teraz nie macie zasięgu ruchu, ale ty masz zasięg ruchu, także zaatakujemy cyk, cyk, cyk i ci będą jako posiłki.
Yes, my lord.
Mamy... Wow, oni mają złote pancerze, to jest duży buścik. Ile to jest armora swoją drogą? Tacy snaga skirmiszerzy mają 3 armora. Stalkerzy mają 3. Natomiast na... Mają 1, czyli to są mają... <laughs> Jakie uśmiechnięte żbiczki. Czy my tyle armii przerobimy? Bo tu jest dużo, nas jest mało, ich jest dużo. Rozumiesz? Plus jest taki, że przeciwnik nie posiada żadnej kawalerii, żadnych wargów. Ale jest go od zarąbania dużo, a mamy tylko jednego generała, jeden oddział rangerów, jakichś chłopskich łuczników i jeden oddział piechoty do walki wręcz, więc trzeba będzie jakoś dziko kajtować, coś kminić. Fajnie jakby się udało rozbić pierwszą armię, zanim przyjdzie druga. Moglibyśmy spróbować wręcz z nimi powalczyć. Gdzie to jest generał? Generał jest z tyłu. Skirmiszerzy, fajnie jakbyś tym łucznikiem naszym pierwszym strzelał właśnie po nich, a nie po skirmiszerach. Dzięki, mordzia. Bardzo, ale to bardzo przydałoby się ubić. Bardzo, ale to bardzo przydałoby się ubić Generalissimusa. No tam z tyłu został. God damn it. Czemu ci łucznicy z tyłu zostali, a ci rangerzy już przybiegli? Ech, jak zwykle. Wszystko sam muszę robić. Dawaj tych żbiczków. Tu poniesiemy straty, ale no staramy się ogarnąć. Jeszcze mają skirmiszerzów, nie? Oni będą oszczepami rzucać. No ładnie, piu, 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 piu. Myślicie, że oni będą próbowali szarżować, czy będą rzucać tymi oszczepami? W sumie możesz się troszeczkę cofnąć. Spróbujemy ich póki co pokajtować, bo jeszcze tej drugiej armii nie ma. Bo dopóki nie zabijemy generała, to nie złamiemy muralek i trzeba będzie przez tych goblinów się przerzynać. Czy wy chcecie się rzucać? Nie rzucaj tym oszczepem. Dobry goblin. Dobry goblin, grzeczny goblin. Nie, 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 mówiłem nie rzucaj. Nie, zostaw moich rangerów, bandyto. A wy cofajcie, a nie chodzicie. No jeden zginął, no. Ameba. No ładnie, ładnie. Ładna salwa. Teraz odskok. Szybciutko, żeby was nie złapał. O, nawet się rozmyślili, chyba za kimś innym biegną. Gdzie są te posiłki? Posiłki się zbliżają. Tam idzie taka kolumna goblińców. Tutaj walczymy z skirmisherami wręcz. Tutaj nasz jeden oddział tankuje, bo się rozciągnęli, więc postanowiłem generałem po prostu walczyć wręcz, a tutaj oddział chłopskich tych łuczników z Bri.
Ich cały czas strzela, a wy rangerzy kajtowali. I teraz widzę, że jest chyba szansa... Oj, na plecki dostaniesz. Weź uciekaj przez chwilę. Okej, udało się. Ten oddział spanikował, że miał jakąś oddział jazdy, która mogłaby na plecy wjechać tych skirmisherów czy tej piechoty, to byłoby dużo łatwiej. Faktycznie musimy pomyśleć, striggerować gdzieś Gandalfa. Nie wiem, ten Gandalf gdzieś zaginął. Nie wiem, czy ja przesklikałem, czy on się popsuł i się nie triggeruje, bo potrzebujemy jazdy. Gandalf to jest bardzo dobra kawaleria. Zapytacie się, dlaczego Gandalf jest bardzo dobrą kawalerią, bo to jest w miarę dobra kawaleria sama z siebie, a po drugie to jest kawaleria generalska, więc ona się będzie odnawiać sama z siebie. No chyba, że zginie Gandalf. Ale jak zginie Gandalf, to powróci, tylko taki bielszy. <laughs> Pierwsza armia rozbita i to w sumie ta trudniejsza, bo ona miała te zbustowane złote pancerzyki. Teraz została ta druga armia świeżutka, ale tu powinno już łatwiej pójść.
This we will smash the enemy.
Okej, Shaken, chwiejący się, może uda się sprawić... Czekaj, czy wy strzelacie idealnie po naszych? Czy wy walnęliście idealnie po rangerach? A nie, on też ma łuczników. Dobra, myślałem, że nasi Moonlight Hunterzy idealnie walnęli w naszych rangerów. A zróbuj teraz szarżę na plecy. Może się złamią, spanikują? Zostało 150. Ale oni ładnie ci giną. O Jezus. Taka salwa. Wytrzymajcie, rangerzy. Hold on, hold on, hold on. Dobra, cofnij. Trzeba ograniczyć niepotrzebne straty. O, i uciekają. No i fajnie, dobra. Ci, którzy jeszcze mają strzały, od razu fokus strzelando tutaj. Cyk, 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 cyk. Czy mamy czas, żeby ich gonić? Czy wy macie szansę ich dogonić? No niby macie szansę ich dogonić, ale byście się przydali tam w bitwie. Byście zaatakowali z flaneczki, ale póki ich mordujecie, no to... Mordzia! Ja wiem, że ty chciałbyś strzelać tam w plecy ludziom, ale tu masz cel ważniejszy. No.
Our men have fought long and are becoming tired.
Dobra, zostawcie ich. Dawajcie tu. Niestety muszę przyznać, że ta horda goblińców nieźle przetrzebiła tych naszych włóczników, spearmenów podstawowych. No ale oni w sumie po to są, tak, żeby trzymać linię, kiedy nasi rangerzy i generałowie strzelają. Tylko problem jest taki, że to jest jedyny oddział <laughs> na południu piechoty, a to jest w ogóle cała armia na południu nasza. Jak pojawi się większa armia goblińców, no to nic nie mamy. Trzeba chyba powoli zacząć myśleć o jakimś wspieraniu. O, ci już uciekają. Okej. To salwa tutaj. Cyk, cyk, cyk. Puszujcie. No i przede wszystkim potrzebujemy kawalerię. Oczywiście execute them all. Żaden gobliński dzieciątek się nie ostanie. O, zarobiliśmy trochę na tym, fajnie, tylko że teraz problem jest taki, że ta armia raz, że będzie opłacana, bo nie jest w Ossul jako darmowy garnizon. A po drugie 900. Dobra, wy już tu zostaniecie, bo zakładam, że te ataki będą częstsze, jeżeli chodzi o goblińców.
Assembling a mighty host.
Tu też idzie jakaś niewielka armia, ale myślę, że tutaj to miasteczko sobie poradzi z tym wszystkim. Mamy 1000 goldzika, które moglibyśmy wydać na rozbudowę W Anuminas, żeby zmniejszyć koszty budowy. Na razie nam nic nie da, ale potem jak już wejdziemy w płynność finansową, to oczywiście będziemy taniej budować. Ossul widzę, że bez garnizonu wytrzyma i możemy zrobić, jak mamy Ossul, to Tirthuin możemy zmienić w... Jak jest Ossul, to to będzie West Pieprz. O, proszę bardzo. Wasz pomysł z komentarzy. Co prawda mi się nie zgadza, że tu jest zachód, a to jest wschód, no ale no... Kto wie, to jest Śródziemie. Może tam jest południe, a tam jest północ, jest odwrócona mapa. Kto wie, może tak być. Może tak być. Dobra, panie Aragornie, pan tu jesteś ogarnięty, wszystko, dyplomata, bo znowu zapomnę o dyplomacie.
Yes, my lord.
Właśnie, dyplomata idzie w kierunku Mordoru, Amonhen odkryte, wodospady odkryte, świetnie.
Yes, my lord. Yes, stopping here.
Przejdziesz na drugą stronę, porozmawiasz z Mordorem, może będą chcieli sojusz zawiązać.
Tomorrow's journey planned out.
No i zaatakował te goblińce.
We must make a stand.
Oni to oblegają!
We are besieged.
Nie, będą szturmować, dobra. Od razu ich naklepiemy. Czy tam jest... Oj, czemu to jest 2 do 5? Wargi. Przebrzydłe wargi. One nie strzelają, nie? Nie może być zupgrade'owany. 1200 warg kosztuje. O rany, ty! Wow! Czemu to jest takie? To jest ciężka kawaleria? 16, 15, ale to jest mocne. Dobra, trzeba zrobić tak, że ci skauci odciągną tych wargów i będą się z nimi ganiać przez całą mapę, a te dwa oddziały będziemy kajtować łucznikami. Wow, to nie może nas zaszarżować pod żadnym pozorem. Są jakieś ciężkie wargi bojowe. Znowu bez jeźdźców. Tylko z generałem, <laughs> który sobie siedzi na tym wargu. Jaka jest szansa, że oni się skuszą na naszą kawalerię? Bo jak to w nas wiedzie, to o rany. No to oddział mogę wykajtować bez problemu, ale to... Strzelaj ten oddział, fokusuj go, wkurz go, zdenerwuj te wargi. Poszczelaj. Chociaż nie, w miarę ładnie padają. I to od samej kawalerii. Z tych 60 łuczników konnych. Czy ja wiem, czy to takie mocne? Nie no, 16 szarży to robi różnicę, ale... Jeżeli chodzi o armor, no to dostaję tam w tą psią łapkę. Pada. Nie no, ładnie, już po 20 padło. Zostało 5 wargów. Może generał by w końcu padł, to te moralki goblińców by... Czy wy uciekacie? Co wy robicie? Nie wiem, co wy robicie, ale cieszy mnie to niesamowicie. O nie, wam się strzały skończyły, najgorzej. Musisz dobić te wargi i zabić generała. O, wrogi generał nie żyje, super, dobra. No i mamy kawalerię i teraz będziemy O, Jezus, ale będzie masakracja tych goblińców. Ależ będzie masakracja. Ustaw kawalerię z tyłu. Ej, może bez jakichś większych strat się uda to zrobić? Super. I ta kawaleria wargów kosztuje 1000. Wystarczył oddział, właściwie konni łucznicy praktycznie wszystkich tych wargów zabili.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Czy wy gonicie tą kawalerię? Możliwe.
Z czym wy walczycie? A tu ten jeden warg przyleciał, co został. <laughs> Pokonaliście warga, brawo panowie. I co? Ostatnie te zostały nam się strzały skończyły. Dawaj, generałem będziemy szarżować. To może się kompletnie bez stratu da to zrobić, ewentualnie trochę gwardii generalskiej zginie. No i pięknie.
Utterly vanquished. Let all who remember this day remember it as the day of our most glorious victory.
Żaden, żaden ranger nie zginął. Wszyscy przeżyli. W sensie u nas, goblinów wszyscy zginęli. Piękne zwycięstwo. Oczywiście Execute them all, to znowu troszeczkę hajsiku dostaniemy za złupienie wrogiego... O, to jakiś generał się kręci. Za złupienie wrogiego obozu. Generał, celem pchaj nam, bierzemy ciebie. Zamieszki klasycznie, ale ta osada jest do teorii do stracenia. Wojna wypowiedziana. Klany z Dunlandem. Dobra wiadomość, my nawet z Dunlandem jeszcze nie walczymy, ale nawet jakby Dunland z nami walczył, to teraz ma kolejnego przeciwnika. Kolejnego przeciwnika, czyli te klany. Musi być pasjonująca wojna dwóch barbarzyńskich, dzikich ludów w tych lasach. <laughs> Doświadczenie +2 i raport z końca tury. No i 2,5 tysiąca. A właśnie, dobra, wygraliście, patrzcie, patrzcie to. Patrz to. Cyk, czekaj, gdzie to jest? Cyk, patrz. Ramka, cyk, kamerka. Zadowoleni? Zadowoleni? Krzywo jest. Lepiej się teraz czujecie, że zająca trochę wyniesiono i widzicie, która jest obecnie tura, ile mamy skarbców, 2,5 tysiąca. Mówiłem, że przeniosę kamerkę, jak zaczniemy zarabiać, no. No to macie kamerkę podniesioną.
Your orders, my lord. Yes, yes, my lord.
Panie Aragornie, tu widzę osadę, którą moglibyśmy przytulić z całkiem sporym garnizonem. Ile to się wybroni? 7 tur. Oraz armii, znaczy osadę praktycznie bez armii, ale ci rangerzy, czy ja chcę to...
Your orders, my lord.
Najemnicy, rzezimieszki. Bierzemy? Bierzemy. Bierzemy cokolwiek. O, to jest generał, ty się tu zrespiłeś, to jest ten generał, co się zrespił.
Yes, my lord.
Super, zostaniesz naszym wieżyczkowym, panie celem, pchaj na maniam... Sam... No właśnie, ty zostaniesz wieżyczkowym. Dokładnie ty. O tak, o tobie mówię.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
No dobra, to robimy taki manewr, że... Tak patrzę, kto gdzie może dojść, ale jedynie tą osadę możemy oblegać.
Yes, yes, my lord. Yes, your orders, my lord.
No dobra.
Yes, my lord.
To robimy taki manewr, że panie Aragornie, pan to zaczniesz oblegać, czyń pan honory.
Your orders, my lord.
We shall prevail.
Co my tutaj mamy? Tu mamy garnizon z dwoma generałami i ziomeczkami w środku. I teraz pytanie, czy oni tak będą łaskawie i wyjdą do nas, czy będą stawiać opór?
Yes, my lord. Your orders, my lord. Yes, my lord.
Już tu ma ograniczony zasięg. Aha, te rzezimieszki. Rzuć was tutaj.
Splitting our forces.
I wy stańcie najwyżej, kurde, no fajnie jakbyście brali udział w tej bitwie. Stańcie tutaj z tyłu. Fajnie jakby wyszli, no bo w sumie to jest słaba armia, bo to jest poza generałami i tymi najemnymi mieczami to mamy rangerów po 60, 90, 60, 50, więc ich jest całkiem niewiele.
Your orders, my lord.
Ale my 2000 golda pieniążka Bożego, rozumiesz? O mój Boże. To jest chyba ta zaginiona armia, którą tyle czasu szukaliśmy.
No dobra, jak oni zaatakują Deadman's Dyke, to oni mogą w sumie iść dalej. Pokaż, co oni tu mają.
To war then.
Oni tu mają balistę i łuczników, i piechotę, i piechotę. No dobra, to trzeba im stawić opór. Stań tu, zaatakuj. No nie, i się wycofali!
Victory in your name, my lord.
Mordzia, to kosztuje utrzymanie. Miałem tutaj cyk, cyk i potem cofnąć, jak on mi ucieknie, bo ja myślę, że on znowu idzie na to Annúminas puste. Ja mogę coś tu zrekrutować? Nie możemy nic tu zrekrutować. Oczywiście, że nie możemy nic zrekrutować tutaj, no bo my nigdzie nic nie możemy zrekrutować. Najpierw w ten meeting hall, zdaj budyneczek, który zmniejszy koszty. Wossul na razie nic, tu się buduje de facto, tu nic nie zbudujemy. O właśnie, ty mógłbyś wieżyczkę postawić?
Yes, my lord.
Mógłbyś. A ty mógłbyś przede wszystkim wrócić
Your orders, my lord.
do Ostpieprzu. Tu potem meeting hall chyba zrobimy, żeby te garnizony, co siedzą, miały darmowe utrzymanie. Bo to jest niepotrzebny wydateczek pieniążka Bożego. Skoro na razie Angmaru nie widać, to zaryzykujemy i postawimy w tej osadzie bibliotekę. Może się nie zbuntuje, to zdążymy jej nawrócić, bo ona się buntuje z powodu kultury, nie? No właśnie, 75% to jest culture unrest, więc spróbujemy to nawrócić. Questa nie mamy chyba żadnego. Jeżeli chodzi o misje zarobkowe, to staniemy, poszukamy gdzieś...
Your orders. Without question.
O, są ziemie Mordoru.
Yes.
Tu jest z Gundabadu Ork.
Yes, my lord.
Ej, Gundabad to jest chyba, musi być jedna z łatwiejszych frakcji do gry, bo z jednej strony macie Angmar, który jest waszym sojusznikiem, tu macie Gobliny, który jest waszym sojusznikiem.
I shall continue tomorrow.
Elfy z Imladris do was nie przyjdą, Pan Aragorn do was nie przyjdzie. Jedyne, z czym walczycie, to de facto tutaj. Macie jeden front, macie potężny Gundabad, macie kopalnię. Gundabad to jest chyba jedna z łatwiejszych frakcji, musi być do grania. Takich początkowych, startowych, przyjemnych, bo ktoś się ostatnio pytał w komentarzach, czym łatwo zagrać, znaczy na początek to polecam Rohan na początek, ale w sumie Gundabad też powinien w teorii być przyjemny, łatwy dla początkujących żbiczków w Totalen Kriegu Śródziemia. O, pieniążki, no właśnie, pieniążki. Były i nie ma pieniążków, skończ turę. O, i osada nam się zbuntowała. No i fajnie. Właśnie wydaliśmy 900 golda. No nieważne. Dobra, ale przynajmniej się zbuntowała tak, że buntownicy mają, a nie Angmar to przejął. Rewolta. Rewolta, rewolta. No właśnie, przejęli to. I tutaj mamy 4 jednostki garnizonowe. No szkoda, że ten kościółek się nie zbuduje, w sensie biblioteka, to by się już zaczęło nawracać na naszą kulturę. No ale jest jak jest. Misja, o właśnie. Nie no, jak jednostki? Mordzie, ja potrzebuję <laughs> pieniędzy, nie jednostek.
Yes, my lord.
Is there something I can do for your point?
Prawa handlowe, cyk. Okej, zaakceptowany.
You have another proposal then?
W sumie mogłem dać, żeby nam zapłacili za te prawa handlowe. Mapy za mapy nie wymienimy. Mogłem sobie sprzedawać mapę, ale tam whatever.
Your type of with
Pójdziemy teraz na południe do
Without question.
Haradu i Handu. Tak myślę, przy okazji zobaczymy, jak wygląda sytuacja.
As you Tomorrow's journey planned out.
Widzę, że Kajandros się trzyma, Osgiliaty padły z jednej strony, tu się trzyma. Także spoko. Dostaliśmy Woodland Hunterów, żeby to chociaż rangerzy byli. Ale sporo się pobudowało. W Zakopanym, West Pieprzu, w Amuminas. Także spoko. Raport z końca tury, zamieszki. Dalej będziemy tracić. Dalej będziemy tracić pieniążki, bo tyle armii wyciągnęliśmy, że nic dziwnego, że tracimy.
Yes, my lord.
Dostaliśmy ten nieszczęsny oddział Woodland Hunterów z naszej stolicy. Którzy nic nie robią, tylko kosztują 155, ale spoko, wyślemy was na północ. No tu jakiś garnizon chyba już trzymać musimy. Ewentualnie będziemy nimi rotować na szybko, żeby w tym Ossul stacjonowali. Potem w jedną turę będziemy ich ściągać, jak tu zobaczymy, że idą goblince. Może. Może to jest opcja, bo trzeba przeoszczędzić pieniążka. Tu na razie jest spokojnie na południu z Dunlandem. Tu jest... Ty, a jakbyśmy zrobili tak, że was wyrzucimy na terytorium Bree? A, teraz chcecie się bić. A, no dobra, to jak chcecie się bić, to ja przeprowadzę sobie jeszcze jeden oddział.
As you wish, my lord.
O, teraz się nie chcesz bić.
To war, then. Victory in your name, my lord.
Ty, w sumie możemy was rzucić na terytorium Dunlandu, w sensie Bree.
Your will, my lord.
I to nie będzie nasz problem. No i to mi się podoba. No i wy wracajcie sobie. My swoje zrobiliśmy. Ty, bo utrzymanie takiego oddziału, no właśnie, to jest 225. Czyli to jest 1000 golda na turę utrzymania tych oddziałów, którzy na razie nic nie robią. No, jest jak jest. Dobra, tutaj, co tu się dzieje? Tu widzę, że jakieś szczury podchodzą. To bardzo dobrze, że się schodzą. Ty miałeś być wieżyczkowym, ale no problemy finansowe jak zwykle.
Yes, my lord.
Więc nie zostaniesz wieżyczkowym. Możemy tym rzezimieszkiem, bo co my chcemy zrobić? Ja mogę ich w sumie wystrzelać w tym mieście. Więc możemy to nawet szturmować. Powinniśmy dać radę.
Your orders, my lord.
Tak mi się wydaje.
Your will, my lord.
Tylko, że zostało 9 tych kolnych strzelców, których koniecznie trzeba będzie przerotować i przeszkolić na nowo, bo mają złote doświadczenie.
Yes, my lord.
Zrobimy tak, spróbujemy ciebie odepchnąć stąd.
Marching to war. The day is ours.
I ty się nie odepchałeś. No dobra, no to spróbujemy zaatakować. I lepiej chyba mi ich wystrzelać w bitwie o osadę, niż jakbym miał przerwać oblężenie i próbować ich ściągnąć na bit na pole. Dobra, no to walczymy. Tylko na pytanie, ty nie masz żadnych strzelców kawalerii, masz jakąś gówno piechotę i jedną kawalerię w posiłkach, no ale to przy takiej sile ognia raczej powinno zginąć. No to lecimy. Czekaj, w co wy już strzelacie? Czekaj, czy wy chcecie strzelać tam do środka? Nie, nie, na razie nie strzelajcie, panowie. Na razie, co trzeba zrobić koniecznie, to przechwycić wrogie posiłki, które gdzieś tam w tym kierunku będą przychodzić. Wstrzymać ogień, pan Aragorn jest miłośnikiem zwierząt i te pieskowate wargeły na pewno ogarnie. Także szkoda. O, enemy General Fallen, no głupio by było, jakby pies zagryzł pana Aragorna.
The battle is very much in our favor.
Byłoby bardzo głupio.
Victory will be ours.
<laughs> Byłoby niesamowicie głupio i niezręcznie. <laughs> Kiedy każą ci tłuc taranem w bramę, a z tyłu jacyś barbarzyńcy uciekają z toporkami. Żeby nasi tak stoją po prostu w formacji i od niechcenia walą tymi mieczorami. Dobra, ale tych czterech przebiegło i czekaj, aż im otworzymy. To nie mogę. Może być problem, bo może nam zabraknąć strzał. Powinniśmy mieć coś takiego, że powinni mieć takie przyczepki, wózeczki ciągane ze sobą. Jak jakimś, nie wiem, Heroesach trzecich czy coś, które odnawiałyby nam amunicję. Bo tam jest jeszcze całkiem sporo tego mięsa do przemielenia. Tych barbarzyńców z Angmaru. Ale niektórym się powoli zaczynają strzały kończyć. O Jezus, ale rzeź w tej bramie. Nie wiem czemu. On po prostu do nas powoli wychodzi, a my po prostu strzelamy. Panem Aragornem trzymam tutaj linię. A on sobie stoi w tej bramie, próbuje wyjść. O, teraz generała przysłał. Super. Zaraz pan Aragorn znowu zaszarżuje. A oni już tu stoją. Czekajcie, bo bardziej będzie się strzelać po naszych niż po panie Aragornie, a to trochę niedopuszczalne, żeby pan Aragorn zginął od przyjaznej strzały. Przenieście na ten drugi oddział ogień. Pan Aragorn niech zaatakuje, a tu zaraz najemne miecze od flanki będą szarżować. Tu w sumie walczy dwóch generałów, nie? Bo to jest dwie jednostki Witch Kingów. Witch Knightsów. Tak, jest 7:30. Jak ich tu wystrzelamy? Aha, niektórym się już strzały kończą, no właśnie. Mam nadzieję, że potem jakoś, nie wiem, z doświadczeniem, z armorem czy coś będą więcej strzał posiadali, bo trochę mało. Znaczy dobra, nie mało, oni po prostu chore ilości strzał wystrzeliwują, bo musimy, ale... Dobra, przerzućcie już tu. Czy to jest falanga? W sensie ci mur włóczni mogą zrobić? Wystrzelać to szybciutko? Czekaj, czy tu pan Aragorn stoi? Czy właśnie nadziewają pana Aragorna na tą gigantyczną włócznię? Czekaj, to jest pan Aragorn czy nie? Teraz pytanie, <laughs> czy muszę ten oddział wycofać. Nie, to nie jest chyba on. Co to jest za żbiczek? A, to jest kapitan od tych, od bandytów. Dobra, to możesz umierać. Jak te piki się przypychają? Ej, o co chodzi? Znaczy oni giną, ale przepychają naszych. Zajonc w szoku. Więcej boostów naraz odpalić. Przydadzą się. Bo tu już resztki zostały. Ile straciliśmy? 20%. Najbardziej to, że ziemieszki ucierpiały i te najemne miecze w sumie. I tylko one. Z dwóch stron wchodzimy na plac i w ogóle jaki ładny ten. Dom wodza, czy co to jest? Budynek. Takie okrągłe tutaj z tymi. Mam nadzieję, że żaden generał nasz nie zginął. Enemy General Fallen kolejny. To było dwóch generałów właśnie. Dwóch wrogich generałów zabiliśmy. I ostatnie resztki, które bronią się na placu, również zostaną wyżnięte. O tak, doktryna pana Aragorna. Ale jestem w szoku, jak dobrze te piki może nie mordowały naszych, ale przepychały się przez bramę.
Our men, the enemy army flees the field.
Jezus, jaka rzeź tu jest. A ile w tej bramie zginęło od naszych łuków.
Pursue and run them down.
Masakra. Nie wiem, czemu oni do nas wyszli. Ja tylko rozwaliłem bramę i chciałem tak stanąć i powoli ich wystrzeliwywać, nie? A nagle patrzę, wszyscy się zlatują. Co jest? Tak, koniec bitwy, 190.
This is a clear victory.
No szkoda trochę rzezimieszków i tych najemnych mieczy. No ale jest jak jest. Piękne zwycięstwo. Oczywiście execute them all. Czy my dostajemy troszeczkę pieniążka za pokonanie tych wrogów czy coś? Bo ja bym coś zbudował? Jakąś wieżyczkę?
We have triumphed.
Dobra, piękne zwycięstwo, panie Aragornie. Wszyscy się cieszą.
My lord, our courage and honor have conquered.
O, to jest jakaś duża wioska. Ale jest ludność na minus i oni są zadowoleni tylko dlatego, że to jest duża armia. Także... O tak. O tak, od razu lepiej. Od razu lepiej. Dobra, co my tutaj mamy? Czy oczywiście część naszych żbiczków wróciło po tej bitwie?
Your will, my lord.
Rzezimieszki to pewnie jako garnizon. To jest miasto, to jest miasto. Zmniejsz podatki. Doktryna pana Aragorna musi działać. Tu jest kolejna nieduża osada, tylko że...
Yes, my lord.
W sumie możemy się tu udać, nie? Bo tu już zaraz będzie Rudar. No właśnie, ale możemy zająć to odciągniemy możliwość inwazji na Ossulę, West Pieprze i naszą stolicę. <laughs> Mam nadzieję, że pójdziecie do Bri, albo Bri się wami zajmie.
I will only dress you in battle.
No dobra, to chyba idziemy z powrotem na południe. Ewentualnie możemy jeszcze tego tutaj rzezimieszka generała ścigać.
Your orders, my lord. My lord.
Dzień dobry.
Yes. It will be an honor defeating you.
Co to jest? To jest generał łucznicy.
As you command, and be gone.
Cześć. Bo to jakiś szczur się skrada jednym oddziałem. Cześć.
Shall engage.
Panie Abhanazurze, no masz pan pecha. <laughs> Od razu zaczyna się bitwa i zaczynają strzelać. Jakie to jest piękne. Kiedy masz serię z pana Aragorna i elfów jednocześnie. Dobra, gdzie są ci archerzy? Tutaj. Tych archerów chyba zraszujemy. Fokusujcie ogień na tym. A panem Aragornem zraszujemy tych archerów. Ci archerzy aż tak słabi nie są. W sumie to może generała fokusujcie. Ci, co mają zasięg na generała, to niech już walą po generale. A pan Aragorn leci robić swoje. Pan Aragornowe rzeczy. Zdążą wystrzelić jeszcze raz? Chyba zdążą raz wystrzelić. Przed szarżą. Ta, zdążyli. Ale gdzieś to w ziemię poleciało, nie trafili. Okej. Okay. Ewentualnie możemy ich zaszarżować, a potem odskoczyć. I wracamy. Dzień dobry. Tylko nie zabijcie mi pana Aragorna, bandyci. Palcie sobie tutaj buściki do walki wręcz.
Only half the enemy force remains.
Ci łucznicy będą strzelać, czy poszli bić się? Poszli się bić. No i świetnie. A teraz trzeba to wszystko wystrzelać. Ewentualnie moglibyśmy łucznikami się rozsunąć, ale wierzę, że nie trafią pana Aragorna, prawda? Prawda?
Oho, kolejny cosplayer pana Boromira. No ale trzeba przyznać, że twardy?
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
To tyle w temacie twardości. <laughs> Execute oczywiście. O, 300 z golda zarobiliśmy na tej bitwie, świetnie. Teraz mamy taką fajną dróżkę, która prowadzi prosto do tej osady.
Victory!
Tylko pytanie, czy my potrzebujemy wszystkich jednostek? Chyba tak, chyba daj wszystkich, ewentualnie będziemy rotować. Ej, nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle, bo na razie Angmar jest gromiony po tej bitwie tutaj w zasadce w tym lesie. Gdzieś tutaj była ta zasadzka w lesie. Nie widzę większych armii Angmaru, jeżeli o to chodzi. Gobliny na razie to, co wysyłają, rozbijamy na granicy. Dunland jest zajęty wojną na południu oraz gdzieś ta armia z Bree stała, ale sobie poszli. Może wrócą i będą dalej osłaniać naszą flankę, więc nie jest źle. Nie jest źle. Jeszcze gdzie jest dyplomata? Dyplomata jest tutaj, także wszystko zrobione. Wy możecie zostawić jeszcze na koniec tego odcinka łapę w górę i soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.